Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, Jurek Owsiak, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy prosto ze sztabu, czyli tutaj od nas w Warszawie. Zapraszamy całą Częstochowę na to, żeby się uśmiechnęła za mną, a przede wszystkim zapraszamy Was na to, abyście grali razem z nami jedenastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Będziemy zbierali pieniądze do takich tęczowych skarbonek tekturowych, sto dwadzieścia tysięcy ludzi, nie tylko w Warszawie, Częstochowie, na Helu, ale także na całym świecie. Tym razem będziemy zbierali pieniądze, aby pomóc oddziałom pediatrycznym, ale także po raz trzeci seniorom. Bądź razem z nami, Częstochowa gra po raz dziesiąty, a więc dziać się będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo. A ja już wam teraz za, zapowiadam, że całe centrum wydarzeń to oczywiście Plac Biegańskiego. I tak, yy, trzecia edycja Śląskiej Integracji Terenowej po waszej już krakowsko-częstochowskiej, Loteria Fantowa, piąta edycja Monety Częstochowskie, nurkowanie za dwa piątaki, ciepła grochówka, morsowanie w zimnym Bałtyku dla gorącej orkiestry, licytacje, między innymi nowiutki skuter, ale także koszulka z podpisem Gortata. Możecie także wyjść do teatru z prezydentem Częstochowy, ale także wiele innych atrakcji i wszystko na placu Biegańskiego jedenastego stycznia. Uwaga, finał rozpoczynamy o godzinie dziesiątej, punktualnie o godzinie dziesiątej biegańską loterią fantową, później odbędą się warsztaty graffiti, a i pokazy ratownictwa medycznego. O dwunastej występuje trzeci bieg Policz się z cukrzycą. Pamiętajcie, biegamy po to, aby ludziom mówić, że w zdrowym ciele zdrowy duch. Te biegi będą się odbywały nie tylko u was, ale w całej Polsce. Będziecie mieli nasze numery startowe. W ten sposób prawie dziesięć tysięcy osób będzie biegało i będzie mówiło, że w zdrowym ciele zdrowy duch. O godzinie piętnastej wystąpi zespół Ira. Oprócz tego będzie światełko do nieba, yy, gwiazda hip-hopu Cyrus i uwaga, wszystko zakończy Kasia Kowalska. Jak już powiedziałem, będzie się działo bardzo, bardzo dużo. Czekam na wasze informacje, co się dzieje w Często, w Częstochowie, jak wychodzi zbiórka pieniędzy, jak się w ogóle bawicie, abyśmy u nas w Warszawie także mogli mówić, że dwudziesty trzeci finał w tęczowych kolorach przebiega jak najbardziej fantastycznie. Za mną załoga, która przygotowuje wszystko podczas dwudziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, gdzie oczywiście w Częstochowie, gdzie na placu Biegańskiego, od kiedy? Od godziny dziesiątej, ale nie teraz, tylko jedenastego stycznia. Jak krzyczę siema, oni okrzykną siema, ale ja wtedy powiem siema, jak powiem na hasło siema, oni powiedzą jeszcze nie teraz, tylko ja mówię siema, siema!
Nie mów, że nikt.